Dopiero teraz się kapnęłam, że mam mikrofon wyłączony i w sumie to tylko przegapiliście to, że was... No... No... Nie zdążyłam przywitać, dobra. Okej, tutaj mamy jeszcze jakieś informacje. Kto chce, to sobie tutaj może przeczytać. Ja na razie nie będę nic robić. Dobra, zaakceptujemy to i mieliśmy się spotkać z naszą, um, jak ona ma na imię? Z jakimś prefektem. No i dobra, lecimy. Jeśli byście słyszeli coś, to mój pies. Więc tak. No to idziemy. Ona się nazywa Jane, okej. Już straciłaś dziesięć punktów dla Hufflepuffu. Jesteśmy na czwartym miejscu teraz. Co się stało? Tak, dużo się stało, moja droga, dużo się stało. O, tutaj to jest, okej. Tutaj jest miejsce, gdzie widzimy, no już tak wiemy, jak to działa. Że co roku zdobywamy wszystkie te nasze punkty. No patrzcie, Slytherin jest na trzecim miejscu, a Gryffindor na pierwszym. No, no elo, mamy tak mało punktów, że to i tak nie jest jakieś tragiczne, bym rzekła. No może ja się nie znam. Ale ona jest pierwszoroczna i żeby już do, być zbesztanym od e, prefekta, no wiecie. Ale w sumie Percy też był stanowczy e, w swoich e, objaśnieniach, tam rzeczach, czymś tam. Nie pamiętam dokładnie sytuacji, jaka mogłaby się z tego mm, wywinąć, ale pamiętam, że Percy wszystko zawsze um, brał na poważnie i zawsze przestrzegał zasad i tak. Mm, bardzo przepraszam, ale kim jesteś i dlaczego rozmawiasz ze mną o punktach? Jestem twoim prefektem, Jane Court. Ta. Um, ona wygląda jak taki typowy puchon, no. E, zadaniem prefekta jest, um, nie wiem, doglądać porządku um, i pomagać um, pierwszorocznym w ich problemami. No, ja mam inne problemy, dziewczyna. Ale okej.
Okej, dobra. Już wiemy, dlaczego specjalne traktowanie. Znowu coś z naszym bratem. E, wkluczając to, co twój brat zrobił z reputacją Hufflepuffu, powinnam mieć na ciebie um, oko. Tak. To nie była moja wina. Wybacz. Nie jestem moim bratem. Dokładnie, nie jestem moim bratem. No weźcie. Wiem, że mój brat zniweczył wiele... Nie wiem. Kurczę, znowu się zaczyna. A myślałam, że nagrywanie o no jedenastej rano. A dzisiaj jest prima aprilis, więc w sumie tak. Nie wymyśliłam żadnego żartu, ale myślę, że jeśli jedna osoba zrezygnuje z żartów prima aprilis, to się nic nie stanie. Dobra. Mm. Wiem, że mój brat nie przestrzegał um, zasad i zniszczył reputację Hufflepuffu, ale um, chcę być um, pozytywna do waszego domu. Tak. Wszyscy popełniamy błędy, Ondina. Tak, oczywiście nie każdy robi błędy, które kosztują Hufflepuffu dziesięć punktów. No już weź. Się odwal. W każdym razie profesor Snape wysłał tobie list do pokoju wspólnego. Dlaczego by mi go wysłał? Nie wiem, możliwe, że coś nabroniłam jeszcze bardziej, co... Te, coś mu nie pasi na, na stówę. Um, Snape nienawidzi wszystkich, no... Nie wzięłam tego do siebie, ale ja bym lepiej przeczytała ten list jak najszybciej. Eee... Okej. White, dowiedziałem się, że ewidentnie twój wywar został zmanipulowany. Mm, co nie... Jaką ona ma minę? Co oczywiście nie udowadnia twojej niekompetencji. Nie wiem, Boże, jaka jestem ostatnio z angielskim. Nie wiem. Eee...
Tak, co jeszcze? Nie potrafię tego w tym momencie przetłumaczyć. Ja was przepraszam. Bardzo mocno. Mm. Coś mam. W każdym bądź razie mm, chyba przestawimy sobie w następnym odcinku po prostu na język niemiecki. Bo coś mi mówi, że tłumaczenie nie będzie tak trudne. Chociaż ja się mogę tutaj po... Tak. Okej, mamy mu przynieść jakieś te e, ślimaki i on przemyśli to, czy odda nam punkty. No dobra. Tak, tu jest jeszcze um, wskazówka do tego miejsca. Um, czy chcesz, żebym z tobą poszła? Dina, um, um, to jest najmniejsza rekompensata za to, co zrobiłaś? Dla mnie, pocałeś mnie przed Merulą. Tak, powiedzmy to w swój sposób, bo tak. Nie idziemy same. Dzięki, Surówek, ale chyba powinnam pójść sama. E, no dobrze, więc uważaj na siebie. Mm, nienawidziłem Snape'a za to, że zabił by moją jedyną przyjaciółkę. Tak, a obok ciebie stoi prefekt, brawo. On um, chce nam oddać dziesięć punktów. Szybko idź tam do tego składzika, zanim e, zmieni zdanie. Tak, Jane, czy ty nie widzisz tutaj podstępu w czymś? Snape i pobłażliwy. Sama mówi to, no ale okej. Jane tak twierdzi, no to okej. To nie jest raczej składzik, w którym można by znaleźć takie rzeczy. Nie mogę nic widzieć. Drzwi się za mną zamknęły, zamknęły i wygląda na to, że są zablokowane, tak. Um, powinnam uczyć Lumosa, aby więcej widzieć. No to dobrze. Lumos. Lumos. No i ślicznie. O nie, to tentakula. Co to jest? No. Proszę bardzo. Um, bardzo niebezpieczna, um, jak to nazwijmy, zabójcza roślina, um, nazywana tentakulą. Um, Jacyś um, ślizgoni z czwartego roku pokazali mi ją, gdy tu dotarliśmy. Nie lubię światła. Jeśli naprawdę jesteś dobra w czarowaniu Lumosa niż ja, no to ucieczka będzie łatwa. Merula, ty mnie tutaj zamknęłaś? Mm, tak samo jak wysłanie ci sfałszowanego listu od Snape'a. Powiedziałam ci, że rzeczy będą się dziać jeszcze gorzej dla ciebie, White. No i mówiłam, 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 ale nie. <sighs> Tak, jeszcze nas zamknęła, my jeszcze Alohomory nie znamy. Rzeczywiście ucieczka będzie łatwa, no nie, to tak ta dziewczyna doprowadza mnie do szału. Już chciałam powiedzieć kobieta, ale to przecież jest jedenastolatka. Chociaż na jedenastolatkę to ona jest niezłym ziółkiem. Mm. Nigdy nie powinnaś um, mnie obwiniać za, nie wiem, gorszy wynik w potionach. No, wiecie. Tak, kto, coś musi cię, coś, Boże, to nie był polski, coś musi cię powstrzymać przed zrujnowaniem Hogwartu. Jeśli to musi być Tentakula, no to super, fajnie. A tu coś odjedzie. A, muszę się stąd wydostać, tak. Merula nie kłamała. Mm. To coś... Tak. E, Tentakula nie lubi światła. E, muszę spróbować um, przytrzymać Lumos przez jakiś czas i przywołać pomoc. No dobrze. To się tym zajmijmy. Mamy na to osiem godzin czasu. Damn, motherfuck. Coś mi mówi, że będziemy tutaj przez jakiś czas. Nie, żebym mm, się czymś sugerowała, nie? Ojej. Tak jakoś miałam ochotę nagrać odcinek, żeby się po prostu No, żeby nie siedzieć cały czas na tym pierwszym roku, bo to aż według mnie nie jest zbyt miłe. Lumos. Zadziałało. O nie. Jest ich tak dużo. No tak. Ale widzę, że musimy dużo czarować Lumosa. Profesor Flitwick, ojej, już chciałam powiedzieć, że profesor Flitwick byłby z nas dumny. Ale widzę, że nie ma chwalić się dnia przed zachodem słońca, więc nie będziemy tego robić. I po co to osiem godzin na to? Nie rozumiem. Muszę się stąd wydostać. Pomocy. No tak. No to dobra. Spróbujmy to zakończyć jak najszybciej. No kurczaczki. Ojej, coś mi mówi, że ja bym miała wielkie problemy w czarowaniu, jakby takie wzorki. Nie wiem, czy ktoś z was grał w te pierwsze części um, Harry'ego Pottera, gdzie trzeba było te czary jeździć tak... Um, w pierwszej części to chyba było, że trzeba było tak jeździć kursorem myszki po tych wzorkach, a w drugiej chyba też trzeba było, czy trzeba było um, jakieś klawisze wciskać. Nie pamiętam tego. Osobiście nigdy nie grałam w tę grę, tylko oglądałam um, te filmiki od mister Setokami, coś takiego. Boże, um, nie wiem, po prostu jeśli nie zapomnę, to napiszę wam opis do jego um, kanału na YouTubie um, w opisie, bo jego filmiki do nagrywania, gdzie nagrywał chyba wszystkie części Harry'ego Pottera, były przegenialne. Ale dobra, jedziemy. Nie mogę tego utrzymać e, dłużej. Dobra. Co się tam dzieje? Z drogi. Aha, to to są te wibracje. Chyba. Ech, na gargoyle. Hufflepuff. Um, odejdź od tej tentakuli. Wystraszysz się. Wystraszyć? Chodźmy stąd. No i tak poznaliśmy gajowego Hagrida, no proszę bardzo. Któż by pomyślał, że to właśnie Hagrid przyjdzie nam tutaj z pomocą. Um, uratowałeś mi życie, dziękuję panie. Rubeus Hagrid do usług. Tak, brawo. Ja zawsze umiałam ten tekst, teraz nie, no, no nie, no, no, no. Jaki Potterhead ze mnie, kurde. Eee, jak to było? Eee, gajowy i... i strażnik kluczy Hogwartu? Coś takiego. Um, bardzo miło cię poznać. Jestem Ondina White. A, tak, każdy o tobie mówi.
Możliwe, że um, kłopoty um, są powszechne w twojej rodzinie? Coś ten deseń. Um, jak tam skończyłaś, Ondino? Tak, wybaczcie mi, oczywiście ludzie nie wiedzą, co to znaczy pukanie i nie wchodzenie komuś do pokoju, jak ktoś coś robi. No ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, um, pierwsza ślizgonka o imieniu Merula Snipe zamknęła mnie tutaj. No, co zrobiłam? Mm. I co zrobisz? Powiedzieć Dumbledorowi, powiedzieć um, um, uczniom z klasy, e, zemścić się. No nie będziemy się na niej mścić, bo wtedy się zniżymy do jej poziomu, a tego raczej nie chcemy. Powiedzieć, powiedzenie Dumbledorowi raczej nam nic nie da. Powiedzmy uczniom z klasy. Powiem wszystkim w naszym roku, co ona zrobiła, żeby um, nikt nie mógł jej ufać. Um, czy masz jakieś dowody? No właśnie. Mam sfałszowany list od Snape'a, um, ale nie mogę udowodnić, że to ona go napisała. No i kto ci by uwierzył, jeśli nie masz żadnej, e, żadnego dowodu? E, tak. Możliwe, że to jeszcze przemyślisz. Po prostu ten pomysł, Ondino. Mm. Jest bardzo łatwo um, podjąć decyzję, ale czasem jest trudno e, z nim żyć. No tak, ma rację. Dziękuję, Hagridzie. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Tak, na pewno. Um, ale teraz lepiej idź do swojego pokoju wspólnego. W, w lochach. Uuu, spooky, scary skeleton. No nie, żartuję.
Tak. Mój prefekt um, oczekuje tego, że wrócę z dziesięcioma punktami dla Hufflepuffu. Muszę się wytłumaczyć. Um, jeśli będziesz um, to robić, ja pomyślę o czymś, co pozwoli ci poprawić humor. Wyślę ci um, wiadomość, jeśli niespodzianka będzie gotowa. Znamy, znamy Hagrida dopiero pięć minut, a to jest najmilsza osoba, której do tej pory poznaliśmy. Bo Rowan to jest taka przylepa, że no mm, nie ma innych przyjaciół, no to więc będzie się trzymać z nami. Um, no a reszta, no to taka kupa główna. No i później jest Hagrid, nie? <laughs> Na pierwszym miejscu. No to wrócimy sobie tutaj jeszcze. Pogadamy sobie tu ówdzie z Jane i chyba skończymy ten odcinek, bo też jest trochę do zrobienia dzisiaj. Jutro jest Wielki Piątek. No i przygotowania do świąt wielkanocnych. Więc będzie się dużo działo. Prawdopodobnie jutro nie będzie odcinka. Chociaż może coś nagram, nie będę wrzucać, może jutro. Nie będę wrzucać może przez te trzy dni świąt, żeby po prostu dać wam spokój z wszystkim. No a w- później zacznę coś tam wyrzucać. Oczywiście mm, wiem, że większości tak się nie podoba, że musiałam zacząć od samego początku. Ale takie klocki, takie życie niestety. Więc wybaczcie mi tak z tej, a nie innej strony, bo tak czy siak tu się coś um, dzieje. Tak. Dobra. Muzyka jak zawsze fajna jest, wszystko. Ech. Tak, bloody hell, zawsze tak mówił Ron. Bloody hell. Tak. What happened to your robes? Tak. Kurczę, co się stało z twoimi szatami? Um, zostałam zaatakowana przez tentakule. Tentakule? Jak to się stało z profesorem Snape'em? Nie, to był podstęp. Merula um, sfejkowała um, wiadomość i zamknęła mnie w pokoju z tentakulą.
Co jest z tobą i tamtą dziewczyną? Wydaje mi się, że jest zagrożona przeze mnie. Wydaje mi się, że nienawidzi faktu, że jestem po prostu pierwszą pierwszą, która się jej postawiła. Hmm. I wydaje mi się, że znowu nie masz żadnych dowodów. Mam tylko um, sfałszowany list od Snape'a, ale nie mogę udowodnić, że ona go napisała. Hmm. Nie możesz chodzić po zamku wyglądając w ten sposób. Nasza... Um... Tak, profesor Sprout by się to chyba nie spodobało coś takiego. Tak, sama chodzi jakby w szmatach, no ale okej. <sighs> Tak. Ludzie już się po tobie patrzą, jakbyś była zła. Tylko dla... Tylko z powodu twojego brata. Mogę iść i przebrać się w świeże ubranka. Lepiej tak. Mm. Może lepiej ubierz coś, co będziesz ubierać poza klasą. Tak, to najlepszy sposób, żeby zrobić wrażenie w Hogwarcie. Dobra. Um, no tak, tutaj mamy dziewczynkę podlewającą kwiatki. Hmm. Dlaczego ja muszę ubierać sobie nowe ciuchy? Nie mam na to ochoty, no. Dobrze, ja sobie wybiorę to. Jestem zadowolona, nie będziemy nic innego wybierać. Tak. <clears throat> Wybaczcie, mam suche gardło. Jak mam suche gardło, to zaczynam um, kaszleć. Więc ja się szybko czegoś napiję, jakiejś wody. Dobra. Wydaje mi się, że już będzie o wiele lepiej. Eee, tak. Zobaczmy, jak wyglądasz. No dobra, jeszcze to zrobimy i kończymy ten odcinek. No i wyglądamy ślicznie, no, na pięknie. Jak wszyscy inni. Tak, to bardzo mm, mądry wygląd. Wyglądasz świetnie. Tak, bo noszę swój mundurek szkolny. To oczywiście, że wyglądam gorgeous, nie? Dziękuję. Um, Ale jestem po prostu zadowolona z tego, że udało mi się uciec, uciec przed tą tentakulą. Mm, staraj się nie myśleć o tym um, podczas lekcji latania. Musisz być skoncentrowana, aby przywołać swoją miotłę. Nauczyć się, jak przywołać swoją miotłę w pierwszy, na pierwszej lekcji? Tak. Szybko na błonia, tak. Twoja lekcja się zaraz zacznie. Czy ona zna plany lekcji wszystkich roczników na pamięć? Jeśli tak, to congratulations i nie wiem, czy to było słych... Chyba było to słyszeć. Można było słyszeć oklaski dla Jane. Tak. E... Mm. Okej, mamy iść do klasy side questów. Nie mamy. I Quidditcha też jeszcze nie mamy. Musimy być w drugim roku na poziomie szóstym, nazwijmy to w ten sposób, by móc grać w Quidditcha. Okej. Tak, myślę, że to chyba w tym momencie będzie najlepszy moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mieliśmy, mm, poznaliśmy Jane, porozmawialiśmy z nią, um, byliśmy w zagrożeniu śmiertelnym i w sumie wszystko się toczyło jednej osoby, więc wszystko, wszystkie rzeczy wokół Jane. No i teraz możemy z dobrą świadomością um, zakończyć ten odcinek i przygotować się w następnym na lekcję latania z Madame Hooch oczywiście. Też sędzią podczas meczy Quidditcha. No i tak czy siak. Um, bardzo się cieszę, że zobaczyliście sobie ten odcinek. Oczywiście komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Um, tak, a my się widzimy w następnym odcinku już niebawem. No i moi drodzy, do zobaczenia. Cześć.